Włącz i zostań z nami.
Prezesie, pięćdziesiąte dziewiąte Święto Rzemiosła Wrocławskiego, ale po raz pierwszy Święto Rzemiosła Dolnośląskiego.
Tak, dzisiaj jest taka historyczna chwila. My do tej pory rzemiosło wrocławskie obchodziło swój jubileusz. Tego święta, które obchodziło rzemiosło wrocławskie, ustanowiliśmy i postanowił zarząd, że to święto od tej pory będzie świętem rzemiosła Dolnego Śląska. Chodzi o to, żeby jak najbardziej rozpopularyzować i, i szerzej, nie tylko we Wrocławiu, ale również w innych miastach, pięknych miastach naszego Dolnego Śląska. I dzisiaj cieszę się, że jednak to rzemiosło zostało zauważone, bo rzemiosło ma ogromne zasługi dla gospodarki narodowej naszego kraju. Chcemy, aby nasza młodzież dobrze była wyszkolona. Nasza młodzież, która kończy szkolenie, to ma nazwę szko- szkolnictwo w systemie dualnym, szkolnictwo zawodowe, gdzie praktyka odbywa się w zakładzie rzemieślniczym, w przedsiębiorstwie, natomiast teoria w szkole. I to daje najlepsze owoce, ta młodzież jest najlepiej przygotowana i nie ma problemu, większego problemu ze znalezieniem pracy po ukończeniu szkoły zawodowej i nauce w systemie dualnym, czyli powiadam, praktyka u rzemieślnika w przedsiębiorstwie, teoria w szkole.
Proszę Państwa, drodzy przyjaciele, bo tak należy się zwracać do Państwa, bo my jako powiat wrocławski rozwijamy się między innymi dzięki takim ludziom jak Państwo i korzystając z tej okazji, korzystając z okazji Państwa święta, chciałbym wszystkim Państwu podziękować za tą działalność, którą Państwo prowadzicie i na terenie powiatów województwa dolnośląskiego, na terenie Dolnego Śląska. Wszystkim nagrodzonym chciałbym życzyć, żeby te, te odznaki były jeszcze bardziej mobilizujące, żeby te wszystkie odznaczenia, odznaki były przełożone na Państwa kolejne sukcesy i dużo zdrowia i wytrwałości i jak najlepszego rozwoju firmy. Wszystkiego najlepszego.
Chciałbym przy tej okazji podziękować ojcu dyrektorowi Radia Rodzina, ponieważ to, co było w czasie Eucharystii, cała homilia i dzisiejsza uroczystość była transmitowana i wielu naszych rzemieślników, tych nestorów, którzy nie mogli przybyć, a są chorzy, bo wielu jest takich, którzy przybyliby chętnie, a nie mogli, słuchali przez radio i, i za to jestem bardzo wdzięczny i bardzo serdecznie wszystkim pracownikom Radia Rodzina dziękuję.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.